No hello, tutaj Purpose, witam was w Dniu Dziecka, 1 czerwca. Dzisiaj mamy dla was nie lada gratkę i konkurs do wygrania. W konkursie jest Minecraft Premium. Oczywiście konkurs będzie troszeczkę bardziej skomplikowany, ponieważ nagroda jest warta świeczki. I w konkursie biorą udział, znaczy na konkurs, na tych, którzy tworzą ten konkurs, składa się kilku youtuberów. Ja, CrySis, Szybek, Gryplim i Dzingis. Dzingis, który jest generalnie też sponsorem nagrody głównej, czyli Minecraft Premium. O co chodzi w konkursie? Znaczy generalnie to ma być praca na temat... No inaczej, od początku. Tematem konkursu ma być fanart pod tytułem Sześcienny YouTube na wakacjach. Czyli no, forma jest dowolna, że tak powiem. Ma się to zmieścić w tym tytule. Sześcienny YouTube na wakacjach. Tylko jest kilka warunków. Po pierwsze, musi być to praca wykonana własnoręcznie i bez wykorzystywania jakichkolwiek grafik komputerowych. Czyli to musi być, nie może to być zrobiona praca na komputerze. To musi być tylko i wyłącznie coś ręcznie zrobionego. To może być rysunek, to może być piosenka, to może być wierszyk, to może być rzeźba, to może być ciasto, <laughs> to może być cokolwiek, byle nie na komputerze. Na wykonanej pracy muszą się znajdować wszyscy youtuberzy, no czyli ja, CrySis, Szybek, Gryplim i Dzingis, cała piątka. Aha, i nasz wygląd musi być na tej pracy związany, nie musi być związany z żadną z gier, to możemy być my w rzeczywistości, to mogą być nasze postacie z gier, dowolność, tutaj macie dowolność. A to, gdzie będziemy się znajdować, czy to będzie plaża, czy to będzie samolot, to już zależy tylko i wyłącznie od was. Także rób ta, co chce ta. To ma być tylko zrobione własnoręcznie, to jest najważniejsze. I teraz tak, aby wziąć udział w konkursie, musisz zasubskrybować wszystkie możliwe kanały, czyli no wszystkich tych youtuberów, których wymieniałem. Oczywiście linki są w opisie do tych wszystkich kanałów. Jako że konkurs jest zorganizowany przez 5 osób, czyli tak już jak wymieniałem przeze mnie, Crysisa, Szybka, Gryplima i Jenkisa. Na kanale każdego z nas pojawi się w postaci graficznej na jakimś filmiku hasło. To będzie no, jakiś wyraz. Tylko że nie musicie szukać generalnie po wszystkich filmach, gdzie to hasło będzie. Jak się pojawi film na naszych kanałach z napisem w kwadratowym nawiasie ukryty wyraz, to w tym filmiku będzie jakieś hasło. I na czym to polega? Musicie na tej pracy umieścić wszystkie 5 haseł, które się ułożą w jakieś zdanie. To musicie wszystko umieścić na tej pracy. W jaki sposób to zrobicie? Również nas to nie do końca interesuje. Musisz polubić nasz fanpage, tego kto oczywiście ma, i udostępnić wpisy z naszych fanpage'ów dotyczące konkursów na swoich Facebookach. To też jest kolejny, że tak powiem, warunek wystartowania w konkursie. Oczywiście musisz zostawić lajka pod filmem, który tyczy się konkursu. I wszystkie te zdjęcia, skany, czy jakkolwiek to zrobicie, żeby nam przesłać tą formę, czy filmiki tego fanartu, macie wysłać na adres YouTube konkurs ytkonkurs@gmail.com. Również ten link jest w opisie. I teraz tak, konkurs rusza dzisiaj, ale wysyłajcie te fanarty do 26, do końca 26 czerwca, czyli do godziny 23:59 26 czerwca. Tytuł maila, żebyśmy łatwiej nam było to rozwiązać, to praca konkursowa, myślnik sześcienny YouTube na wakacjach. Będzie nam od razu łatwiej też sortować niektóre maile. Od 27 do 30 będziemy oceniać pracę i oczywiście 1 lipca ogłosimy, kto ten konkurs wygrał. Myślę, że wszystko już jest w miarę jasne. Także czekamy na Wasze prace konkursowe do wygrania Minecraft Premium. I na tą chwilę dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. No i trzymajcie się. Cześć.